Agata Driver. Zimowy trening. Piękna pogoda, piękna zimowa aura. Życie vlogera. Agusia, powiesz coś do kamery? W życiu vlogera?
Ja nie prowadzę życia vlogera.
Ale ja prowadzę i powiedz coś do mojego tego, do mojego życia vlogera.
Polecam.
Zima to niezbyt komfortowy czas na jazdę na rowerze, ale całkiem nie najgorszy też pod względem treningowym. Myślę, że w zimie jesteśmy się w stanie bardzo dużo nauczyć jazdy w takich warunkach niezbyt dogodnych, bo jest mocno ślisko i naprawdę trzeba uważać na tym rowerze. Dlatego w zasadzie nie rezygnuję z treningu e, takiego stricte zjazdowego enduro, bo to jest całkiem cenna lekcja właśnie jazdy w warunkach takich no ciężkich, ciężkich technicznie. Trzeba bardzo dużo walczyć o prędkość na trasach, żeby wszystko polecieć. A jak to wygląda w takim moim zimowym treningu, możecie zobaczyć. Jest... No tu nie byłem, ale przez to, że jest zimno, odkręcę sobie troszkę reboundu, żeby trochę to zrekompensować. O, krzaczek.
Raz już co prawda przejechałem tą traskę, żeby zobaczyć, czy nic nie leży, żadna kłoda, gałąź, ani kamień. Więc to był mój drugi przejazd. W sumie całkiem nie najgorszy. Wszystko skoczone, co chciałem, także chyba jest okej.